A co jeśli powiem Ci, że klasyczna rada wystarczy więcej chodzić po sześćdziesiątce często nie wystarcza, by naprawdę zadbać o zdrowie nóg? Problem polega na tym, że oprócz spacerów wiele osób zaczyna polegać niemal wyłącznie na rozwiązaniach z zewnątrz, takich jak pończochy uciskowe, drogie kremy czy cudowne preparaty, wierząc, że to rozwiąże problem obrzęków i uczucia ciężkości. Tymczasem zwykłe chodzenie bardzo szybko staje się ruchem automatycznym i monotonnym, który pozostawia uśpione głębokie mięśnie odpowiedzialne za prawidłowy odpływ żylny. Chodzisz, zakładasz pończochy, stosujesz kosmetyki, a mimo to dyskomfort nie znika, ponieważ krew nadal zalega. Dziś zrobimy to, czego ani spacery, ani pasywne rozwiązania nie potrafią zrobić samodzielnie. Świadomie obudzimy te ukryte obszary. To sześć inteligentnych ruchów, które działają dokładnie tam, gdzie chodzenie i zewnętrzne wsparcie okazują się bezsilne. Ćwiczenie jedne. Marsz w miejscu. Możesz zapytać, przed chwilą mówiliśmy, że samo chodzenie nie wystarcza, więc po co teraz maszerujemy? I tu właśnie pojawia się kluczowy niuans. To nie jest zwykła choćba. Wykonujemy marsz w miejscu z wyraźnym wysokim unoszeniem kolan. To nie jest trening w klasycznym sensie, lecz uruchomienie silnika. W przeciwieństwie do spokojnego spaceru, ten celowy ruch służy jednemu zadaniu – bezpiecznie podnieść tętno i pobudzić krążenie mazi stawowej. Bez takiego krótkiego przygotowania głębsza praca mięśni, którą wykonamy później, nie byłaby tak skuteczna. Stań w pobliżu ściany lub oparcia krzesła. Nie musisz się na nich opierać, ale warto mieć je w zasięgu ręki na wypadek utraty równowagi. Jeśli czujesz się pewnie, pozwól ramionom poruszać się swobodnie w rytmie kroków. Zacznij maszerować równomiernie, unosząc kolana wyżej niż podczas zwykłego chodzenia i świadomie angażując stopy. Wyobraź sobie, że naciskasz sprężyste pedały. Każdy ruch powinien być elastyczny i kontrolowany. Ten marsz działa jak pompa, która pomaga przepchnąć zalegającą krew z okolic stóp ku górze. Wykonuj marsz w miejscu przez jedną do dwóch minut. Liczy się nie tempo, lecz rytm i miękki kontakt stopy z podłożem. Jeśli zauważysz, że oddech przyspiesza, po prostu zwolnij. Na tym etapie jedynie przygotowujemy organizm do dalszej pracy. Gdy poczujesz przyjemne ciepło rozchodzące się po nogach, to znak, że naczynia się rozszerzyły i ciało jest gotowe na kolejne, bardziej ukierunkowane ćwiczenia, które realnie poprawią twoje samopoczucie.
Teraz przechodzimy do ćwiczenia, które ma absolutnie kluczowe znaczenie dla zdrowia Twoich naczyń. Lekarze często nazywają mięśnie łydek drugim sercem organizmu i nie bez powodu. To właśnie one odpowiadają za przepychanie krwi żylnej z najniższych partii ciała z powrotem ku górze, wbrew sile grawitacji. Z wiekiem mięśnie te stopniowo słabną, a ten naturalny mechanizm pompujący zaczyna działać coraz gorzej. Efektem są obrzęki, uczucie ciężkości, a z czasem także żylaki. Wykonując wspięcia na palce, mechanicznie uciskamy głębokie żyły, pomagając wypchnąć zalegającą krew i przywrócić prawidłową pracę zastawek. Stań prosto, ustawiając stopy na szerokość bioder. Zdecydowanie zalecam delikatnie przytrzymać się jedną ręką stabilnej podpory. Nie po to, by przenosić na nią ciężar ciała, ale abyś mógł w pełni skupić się na pracy nóg, bez niepotrzebnego napięcia związanego z utrzymaniem równowagi. Płynnie, bez szarpania, unieś się na palce jak najwyżej. Zatrzymaj się na moment w górze i poczuj wyraźne napięcie w łydkach. Następnie, i to jest kluczowy element, opuszczaj pięty bardzo wolno, świadomie hamując ruch. Nie opadaj bezwładnie na podłoże. Pozwól piętom miękko i kontrolowanie wrócić na ziemię. To właśnie ten wolny etap wzmacnia więzadła stawu skokowego. Wykonaj od dziesięciu do piętnastu spokojnych powtórzeń. Jeśli w trakcie pojawi się sygnał zbliżającego się skurczu, nie unoś się tak wysoko i pracuj w połowie zakresu ruchu. Jeżeli natomiast czujesz, że obciążenie jest zbyt lekkie, możesz spróbować wykonać wspięcia na palce, stojąc palcami na krawędzi stopnia lub stabilnej platformy, koniecznie trzymając się poręczy. Dzięki temu pięty będą mogły opaść niżej niż poziom podparcia, co zwiększy zakres ruchu i korzystne rozciągnięcie mięśni. Niezależnie od wariantu, Twoim celem jest odczucie przyjemnego pieczenia w łydkach. To znak, że krew zaczyna krążyć intensywnie i dokładnie tam, gdzie jest najbardziej potrzebna. Ćwiczenie trzy. Uginanie nóg w staniu. Idziemy wyżej. Kolejnym obszarem, który wymaga naszej uwagi, jest tylna część uda oraz okolica podkolanowa. Mało kto zdaje sobie sprawę, że podczas długiego siedzenia naczynia krwionośne pod kolanami są uciskane niczym zagięty wąż ogrodowy. To niemal idealne warunki do zastoju krwi. To ćwiczenie działa jak otwarcie zapadni. Napinając mięśnie tylnej strony uda, mechanicznie pobudzamy głębokie żyły i przywracamy prawidłowy przepływ krwi w tej kluczowej, a często pomijanej strefie. Stań przodem do stabilnej podpory i chwyć ją obiema rękami, aby ustabilizować tułów. Przenieś ciężar ciała na jedną nogę, a drugą zacznij spokojnie uginać w kolanie, kierując piętę w stronę pośladka.
Tu pojawia się ważny szczegół techniczny. Zwróć uwagę, aby kolana pozostały w jednej linii i aby kolano nogi pracującej nie wysuwało się do przodu. Jest na to prosty, profesjonalny trik. Wykorzystaj krawędź krzesła lub stabilnej platformy jako punkt odniesienia dla ud. Oprzyj przednią część nóg o krawędź podpory. Ten kontakt fizyczny zapobiegnie przesuwaniu kolana i pozwoli idealnie skupić pracę tam, gdzie trzeba. Wykonaj po dziesięć dwanaście powtórzeń na każdą nogę, zrób krótką przerwę i powtórz całość. Naszym celem są dwa lub trzy serie. Pamiętaj, aby nie wyginać dolnej części pleców w próbie podniesienia nogi wyżej. Ruch ma odbywać się wyłącznie w stawie kolanowym. Jeśli z czasem poczujesz, że ciężar własnej nogi to za mało, pamiętaj, że gumy oporowe lub lekkie obciążniki są łatwo dostępne i niedrogie. Możesz z powodzeniem używać ich w domu, gdy tylko poczujesz, że jesteś gotowy na kolejny krok. Ćwiczenie cztery. Odwodzenie nogi w bok. W codziennym życiu niemal zawsze poruszamy się do przodu, zupełnie zapominając o mięśniach bocznych. To poważny błąd, ponieważ to właśnie zewnętrzna strona uda odpowiada za stabilizację miednicy przy każdym kroku. Gdy te mięśnie słabną, chód staje się mniej pewny, rośnie ryzyko upadków, a obciążenie naczyń krwionośnych zaczyna rozkładać się nierównomiernie. Co więcej, ruch w stawie biodrowym ma ogromne znaczenie dla drenażu limfatycznego. Pracując w tej okolicy, pobudzamy węzły chłonne w pachwinach i pomagamy organizmowi naturalnie usuwać zalegające płyny. Stań prosto, trzymając się obiema rękami oparcia krzesła. Tułów powinien pozostać nieruchomy, jak solidna kolumna. Powoli odwiedź wyprostowaną nogę dokładnie w bok. I tutaj pojawia się kluczowy moment techniczny. Nie próbuj unosić nogi wysoko, przechylając tułów w przeciwną stronę. To pozorny ruch, który obciąża plecy, a nie pracujące udo. Zachowaj idealnie prostą sylwetkę, a palce stopy nogi pracującej kieruj wyłącznie do przodu, nie ku sufitowi. Wyobraź sobie, że boczną krawędzią stopy odsuwasz ciężkie pudełko. Ruch powinien być krótki, ale zdecydowany i w pełni kontrolowany. Wykonaj od dziesięciu do piętnastu powtórzeń na każdą nogę, realizując dwa trzy serie. Powinieneś odczuć wyraźne, punktowe ciepło po zewnętrznej stronie uda. Jeśli pojawia się dyskomfort w dolnej części pleców, to sygnał, że unoszenie nogi jest zbyt wysokie lub że pochylasz tułów. Zmniejsz zakres ruchu. Dla osób, które chcą jeszcze skuteczniej wzmocnić te mięśnie, doskonałym rozwiązaniem będą elastyczne taśmy w formie pętli, założone na kostki. Są niedrogie, a zapewniają dokładnie taki opór, który zamienia proste machanie nogą w pełnowartościowy trening siły i stabilności.
Ćwiczenie pięć. Prostowanie nóg w siadzie. Teraz pozwolimy Twoim plecom odpocząć i wykonamy kolejne ćwiczenie w pozycji siedzącej, co czyni je najbezpieczniejszym ruchem w całym zestawie. To ćwiczenie koncentruje się na przedniej części uda, czyli największej grupie mięśniowej nóg. Gdy te mięśnie pracują aktywnie, intensywnie pompują krew przez tętnice udowe, poprawiając odżywienie całego stawu kolanowego. Ma to ogromne znaczenie, ponieważ kolana bardzo często cierpią z powodu słabego ukrwienia, zwłaszcza przy siedzącym trybie życia. W tym ruchu dosłownie odżywiamy stawy poprzez kontrolowany ruch. Usiądź głęboko na krześle, oprzyj plecy o oparcie i ustaw kręgosłup w prostej, swobodnej pozycji. Dłońmi chwyć krawędź siedziska. Powoli wyprostuj jedną nogę przed sobą, zachowując szczególną uwagę. Nie doprowadzaj kolana do pełnego przeprostu ani do momentu zablokowania stawu. Zatrzymaj ruch dosłownie ułamek przed pełnym wyprostem. Ta drobna, ale bardzo istotna zasada chroni rzepkę kolana przed nadmiernym tarciem o kość udową. W tej pozycji mocno przyciągnij palce stopy do siebie i zatrzymaj napięcie na dwie sekundy, czując intensywną, ale bezpieczną pracę mięśni uda. Wykonaj od dziesięciu do piętnastu powtórzeń na każdą nogę, dążąc do dwóch lub trzech serii. Ruch powinien być płynny, spokojny i całkowicie pozbawiony rozpędu. Jeśli z czasem ciężar własnej nogi okaże się zbyt lekki, masz dwie proste możliwości zwiększenia trudności. Możesz użyć obciążników zakładanych na kostki albo przymocować elastyczną taśmę do nogi krzesła i swojej kostki. Guma stawia delikatny, stopniowo narastający opór, który idealnie wzmacnia stawy, minimalizując ryzyko przeciążeń i urazów. Ćwiczenie sześć. Krążenia stóp. Kończymy nasz zestaw ruchem najbardziej uniwersalnym ze wszystkich. Staw skokowy to prawdziwe wąskie gardło dla krążenia. Gdy więzadła w tej okolicy są sztywne lub napięte, krew nie przepływa swobodnie, a stopy zaczynają marznąć i puchnąć. Ogromną zaletą tego ćwiczenia jest jego elastyczność. Możesz dobrać pozycję wyjściową do swojego samopoczucia, pory dnia i dostępnego czasu. To prawdziwy kameleon, jeśli chodzi o dbanie o zdrowie nóg. Masz do wyboru trzy warianty. Pierwszy to pozycja leżąca w łóżku. Idealna zaraz po przebudzeniu, aby pobudzić krążenie, zanim jeszcze wstaniesz. Drugi wariant to pozycja siedząca na krześle. Świetna wieczorem, podczas odpoczynku, na przykład przed telewizorem, gdy chcesz rozluźnić zmęczone nogi.
Trzeci wariant to pozycja stojąca. Jest najbardziej aktywna i najlepiej sprawdza się w ciągu dnia, gdy trzeba przeciwdziałać zastojom. Jeśli wykonujesz ćwiczenie na stojąco, zastosuj technikę przetaczania. Nie unoś nogi w powietrzu. Cofnij ją lekko i oprzyj na palcach. Palce pozostają dociśnięte do podłoża, a ty zaczynasz wykonywać szerokie krążenia kolanem i piętą, jakbyś rozcierał stopę o ziemię. Jeżeli ćwiczysz w pozycji leżącej lub siedzącej, po prostu unieś stopę i rysuj palcami jak największe, powolne koła w powietrzu. W każdej wersji wykonaj od piętnastu do dwudziestu krążeń w jedną i drugą stronę. Ten ruch działa jak pompa i bardzo szybko odczujesz efekt. Ciepło zacznie wracać do palców stóp. Wykonuj krążenia stóp intuicyjnie, zawsze wtedy, gdy poczujesz, że nogi zaczynają marznąć lub drętwieć. Nie ma tu żadnych sztywnych limitów. Pamiętaj, że sekret długowieczności i zdrowych naczyń krwionośnych nie tkwi w heroicznych zrywach raz w tygodniu, lecz w małych, regularnych działaniach. Twój układ krążenia kocha systematyczność. Te sześć ćwiczeń zajmie Ci nie więcej niż dziesięć do piętnastu minut, a ich codzienne wykonywanie przyniesie Twoim nogom więcej korzyści niż drogie maści czy przypadkowe spacery. Nie trenujesz tu jedynie mięśni. Inwestujesz w zdolność swobodnego, bezbolesnego poruszania się przez długie lata. Jeśli chcesz nadal otrzymywać oparte na wiedzy naukowej wskazówki dotyczące zachowania aktywności i zdrowia po pięćdziesiątce, koniecznie zasubskrybuj kanał i włącz powiadomienia. Napisz w komentarzu, które ćwiczenie przyszło Ci najłatwiej, a przy którym pojawiła się trudność. Czytam Wasze opinie, aby kolejne materiały były jeszcze lepiej dopasowane do Waszych potrzeb. Dbaj o siebie, ruszaj się z przyjemnością i do zobaczenia w następnym odcinku.